Czy zaangażowałaś się już w pomoc Australii?
Udostępniłam oczywiście informacje na temat tej tragedii. Jest to tragedia, która dotyczy nas wszystkich. Musimy pamiętać, że to nie jest kwestia danego państwa, danego kraju, na ile w nim mieszkamy, na ile tam podróżujemy. Planeta jest jedna, to jest nasz dom i jeżeli nie zadbamy o naszą planetę świadomie, no to marny nasz los. Ja ze swojej strony robię wszystko, żeby produkty, które mam w swoim portfolio, były jak najbliższe eko. Teraz Be Diet Catering, który jest dostępny na rynku, przygotowaliśmy w opakowaniach biodegradowalnych, ale to są opakowania, wiesz, no, najlepsze na rynku europejskim. Można zakopać nasze opakowanie w ogródku i się rozłoży. Można do tych śmieci segregować, gdzie wszystkie obierki idą, wiesz, z owoców i tak dalej. Kosmetyki będą w opakowaniach z recyklingu, czyli plastik, który został już wykorzystany, jest wykorzystany po raz kolejny. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby pod naszym prysznicem stały opakowania szklane. Mieliśmy taki zamysł, okazało się to bardzo trudne, ale jeżeli już robimy na zasadzie zero waste, to jest to też bardzo rozsądne podejście do tematu. Podobnie stroje kąpielowe marka Mission Swim, którą prowadzę. Każda jedna rzecz, która jest w stroju kąpielowym, materiał, jakieś zdobienie, jakiś koralik, wszystko jest z recyklingu. Mało tego, farbując te materiały, farbując te nasze wszystkie zdobienia, filtrujemy później wodę tak, żeby do obiegu wróciła czysta woda. Robi tak 3 firmy w Europie, mogę powiedzieć. Więc wiesz, ze swojej strony robię naprawdę wszystko, co w mojej mocy, żeby dawać dobry przykład. Planeta jest jedna. Nie ma tutaj zamiennika, nie ma alternatywy.